Dzień dobry, dzisiaj zaprezentujemy Państwu jedną z wkładek z naszej oferty w naszej spacerówce. Oto wkładka Air w kolorze szarym, w szare gwiazdeczki. Wkładka jest wykonana z wysokiej jakości bawełny, bardzo przyjemna w dotyku, przepuszczająca powietrze. Z zewnętrznej strony wkładka wykończona jest taką siatką dystansującą, podobną jakiej używa się w plecakach, dzięki czemu bardzo dobrze odprowadza wilgoć i przewodzi powietrze. Jest ona taka puchata, bardzo dobrze amortyzująca wstrząsy i dzięki poduszce chroni główkę przed wstrząsami również. Materiały, które użyliśmy projektując tą wkładkę, powodują, że jest ona idealnym rozwiązaniem zarówno na cieplejsze dni, właśnie ze względu na tą dobrą cyrkulację powietrza, jak i chłodniejszy sezon jesienno-zimowy, bo jest taka grubsza, mięciutka i naprawdę ciepła, a ten puch silikonowy, który wypełnia wkładkę w środku, jak widać jest go sporo, powoduje, że naszemu maluchowi jest bardzo wygodnie, nie ma potrzeby przekręcania się w wózeczku, jest bezpieczny i chroniony z każdej strony. Wkładka jest bardzo ergonomiczna. Wkładka Air nie posiada takich tradycyjnych otworów na pasy. Specjalnie jest tak szyta w taki sposób, żeby można było pasy przewlekać przez takie tutaj wgłębienia. Także założenie jej jest błyskawiczne i bardzo wygodne. A z tyłu dodatkowo jeszcze mamy taki pasek regulowany, dzięki któremu tą górną warstwę możemy jeszcze sobie przypiąć do oparcia wózeczka, także nie będzie się nic ruszało, jest zabezpieczenie przed ześlizgiwaniem się. No i wkładkę, jak wszystkie nasze produkty, można prać w pralce według instrukcji użycia i jest kilka kolorów dostępnych na stronie.